Dobra, mamy kolejkę publiczności, także zapraszamy do pytania.
Ja chciałam zwrócić uwagę na jedną rzecz, jeszcze wracając do afery budowlanej. Tak. Jako tutaj kobieca...
To ty?
Co? Tak, to ja! Nikt nie zwrócił uwagi na to, że jeżeli kobieta krzyczy, że nie chce być nagrywana i ktoś ją nagrywa, to to też jest łamanie prawa. I chciałam na to zwrócić uwagę, bo przykro mi, Sylwester, ale ty na to nie zwróciłeś uwagi.
Jeszcze raz, zarzuciłaś mi, że nie zwróciłem uwagi na to, że dziewczyna powiedziała, żeby nie nagrywał.
Nie, nie, nie. Chodzi mi o to, że to też jest łamanie prawa.
Tak, rozumiem. Jestem po rozmowie z dziewczyną. Po pierwsze, nie nagrywał Adrian Polak, a Filip Zabielski, więc takie zarzuty możesz kierować tylko i wyłącznie do niego.
Tak, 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 nie, ja wiem, chodzi mi o aferę budowlaną.
Słuchaj, ja chcę ci powiedzieć, że to ja, po pierwsze, to ja byłem nagrywany bez mojej zgody, a po drugie, to też jest bardzo ważne, Sylwester,
Wiem, nie, wiem.
Po drugie, bardzo ważne, że te filmy były na telefonie tej dziewczyny i ona wysłała je najpierw do Filipa, ale to ona również podkreśla, że jest bardzo, jakby nie wyraziła zgody, żeby to było rozpowszechniane, ale takie zarzuty można kierować do Filipa, a nie do Adriana, bo Adrian, daj mi skończyć, bo Adrian zadbał o to i mu zależało, bo on się wstydził tego filmu, więc on prosił, żeby to było skasowane z wszystkich telefonów i żeby tego, broń Boże, nie rozprzestrzeniać.
Tak, nie, mi chodzi, nie, ja powiedziałam, że w nawiązce do afery budowlanej, a nie w nawiązaniu do Polaka.
ale wiesz, no ja tutaj jestem i jednak wiesz, o co chodzi.
No tak, no brałeś udział w tej aferze, dlatego chciałam zwrócić na to uwagę.
Znaczy wiesz, ja dopiero wróciłem, więc nie wiem, o czym dokładnie rozmawialiście, ale pojawiły się takie zarzuty, że ja o coś nie zadbałem, więc ja z tą dziewczyną wszystko przedyskutowałem.
Tak, bo nie, chodziło mi o to, że na Cage'u, to było na Cage'u? Że na Cage'u jakby ten temat był kompletnie pominięty.
Na Cage'u.
Dlatego chciałam na to zwrócić uwagę, bo uważam, że no...
I też zapamiętaj, czym jest upublicznianie. Czy ten filmik został upubliczniony?
Tak, ale dalej dziewczyna powiedziała, że nie życzy sobie być nagrywana.
Masz go? Ktoś go ma? Bo wydaje mi się, że mają go 3 osoby. W tym ja, gdzie tego nigdzie nie upubliczniłem, więc też nie można mówić o takim masowym upublicznianiu, bo to zostało wysłane do
Ja nie powiedziałam nic o upublicznianiu, powiedziałam o tym, że dziewczyna nie chciała być nagrywana, została nagrana. Nieważne, czy jej telefonem, czy nie jej telefonem.
Ja się z tym zgadzam, że ona tak mówiła, ale gdzieś później sama ten film wysyłała. Ja uważam, że tak, jeżeli w trakcie nagrania padły słowa proszę nie nagrywajcie mnie, to oni powinni wyłączyć. Tylko tak jak mówię, zaznaczam, żeby to było wszystko, żeby to każdy dokładnie wiedział.
Tak, że to Filip, ja wiem.
Adrian był, można powiedzieć, w parterze, a nagrywał Filip. Więc takie zarzuty o nagrywanie, no to do Filipa, a nie do Adriana.
Stójcie był.
Adrian chujowo się zachował, że użył mojego kanału, żeby swoje ściemy propagować i żeby rozpowszechniać, ale to nie on nagrywał i on naprawdę dbał o to, żeby każdy skasował.
Tak, tak. Nie, tak, oczywiście, ja tylko chciałam na to...
Nie dlatego, że jest dobrym człowiekiem i nie chciał, żeby ta dziewczyna miała nieprzyjemności, tylko po prostu chronił swoją dupę. Jakby to jest jasne, że wstydziłeś się tego filmu, dlatego chciałeś, żeby chłopaki pokasowali.
Tak, ja...
No a chłopaki nie kasowali, tylko się chwalili na eventach wśród innych influencerów. Ale też nie można mówić, że upublicznili to, bo nie upublicznili.
Ale nie powiedziałam, że upublicznili.
Bo gdyby to było upublicznione... Tak, ale ja od razu mówię, ja wiem, co ludzie jakby tam w internecie mogą mówić, bo Jeżeli jakby to było upublicznione, no to byście ten film mieli, a nikt go nie widział, nikt go nie odnalazł. To tylko Dwarfy z Kazortun. Więc to w tym temacie tyle chyba.
Ja nie chciałam tutaj żadnym pozorem na Adriana zrzucać żadnych win, tylko chciałam po prostu podkreślić.
Nie, luzik, wiesz, ja jestem nabuzowany, bo wróciłem teraz, tam też było dosyć gorąco
No. Ja też. <laughs>
Tak, i właśnie,
i...
To co, face to face?
ale mamy kobiecy głos w tej sprawie, także fajnie.
Ja z tobą?
Słuchajcie, na razie nie będzie.